Willa i kościoły. Taki plan zwiedzania obrali przedstawiciele Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków, którzy odwiedzili gminę Pilzno. Celem były obiekty o bogatej historii. Jednym z najciekawszych jest budynek z końca dziewiętnastego wieku, Dom Ludwiki i Michała Szczeklików, rodziny inteligenckiej należącej do najstarszych rodów Pilzna, został zakupiony przez gminę i w przyszłości ma posłużyć za nową siedzibę Muzeum Regionalnego. Zanim to jednak nastąpi, konieczne jest przeprowadzenie prac konserwatorskich.
Odwiedziła nas pani konserwator, pani Beata Kot. Jesteśmy bardzo wdzięczni, bo nie ukrywam, że zaprosiliśmy ją, aby pokazać willę Szczeklików i myślę, że wrażenie, jakie na niej zrobiła, to dla nas duża nagroda, jak również takie dopełnienie tego, że była to właściwa decyzja. Dążyliśmy, żeby przede wszystkim zaakceptowali wszyscy ten nasz, może nie pomysł, ale to, że ta willa została zakupiona, bo przecież wydatkowaliśmy środki naszych mieszkańców na ten cel, ale z zainteresowania i można powiedzieć informacji, jakie otrzymujemy z kraju, od przyjaciół, widzimy, że to był naprawdę dobry pomysł.
Willa przy ulicy Karola Szczeklika to jeden z najlepiej zachowanych przykładów architektury mieszczańskiej z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Prace nad renowacją mają rozpocząć się jeszcze w tym roku.
Jestem zachwycona Pilznem, lokalną społecznością, działalnością samorządu reprezentowanego przez panią burmistrz, z którą miałam okazję się poznać. Gratuluję inicjatyw, gratuluję tak dobrych zakupów, które posłużą miejscowej społeczności, ale nie tylko tej miejscowej społeczności, też i turystom, które, którzy myślę będą tu przyjeżdżać, żeby zobaczyć te miejsca tak pięknie. Mam nadzieję, że będą zagospodarowane i, i zakonserwowane. Jesteśmy teraz w willi Szczeklika, niedawnego zakupu samorządu. Jestem pod wrażeniem całego obiektu, zachowanego, można powiedzieć, w takim stanie, jakby ktoś dopiero przed chwilą stąd wyszedł, zostawił całe wyposażenie, wszystkie meble, wszystko, co było w tym czasie, kiedy wychodził. Nieprawdopodobny klimat, miejsce z duszą, miejsce, które pokazuje historię rodziny od drugiej połowy czy od trzeciej ćwierci dziewiętnastego wieku aż po lata przedwojenne, powojenne. Wspaniałe, wspaniałe miejsce. Jestem pod wrażeniem i gratuluję, jeszcze raz powtarzam, że gratuluję inicjatywy i pomysłu na zagospodarowanie tego miejsca na oddział Muzeum Regionalnego.
Mamy do czynienia z wyjątkowej, myślę, skali obiektem, wyjątkowej wartości artystycznej, wyjątkowej wartości naukowej, no ale też wartości, myślę, poznawczej tutaj nie tylko dla Pilzna, dla powiatu dębickiego, ale w szerszej skali.
Willa kompletnie wyposażona z meblami, z nakastlikami, z łóżkami, z elementami wyposażenia. Piękny przykład architektury mieszczańskiej o bogatej historii rodziny, która tą kamienicę wybudowała i ją zamieszkiwała. Myślę, że Muzeum Wnętrza Mieszczańskiego jak najbardziej byłoby zasadne w tym miejscu.
Wycieczka nie skończyła się na willi. Delegacja odwiedziła zabytkowe świątynie zlokalizowane na terenie gminy, gotycką Farę w Pilźnie, a także kościół świętego Bartłomieja w Łękach Górnych i kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Dobrkowie.